Siemanko wszystkim, z tej strony Mati, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o sytuacji na C cztery plus o nowej aktualizacji, która wejdzie niebawem, bodajże jutro już będzie mm, wgrywana. I słuchajcie, sytuacja na C cztery u nas, Morze Egejskie, powiem wam szczerze, jedno z lepszych C cztery, jakie mieliśmy do tej pory. Dlaczego? Ponieważ jest bardzo dużo walk, wróg jest, przeciwnik raczej, nie wróg, tylko przeciwnik jest też mocny, daje radę, naprawdę jest super. Sytuacja teraz pokrótce. Nasze miejsce startowe to jest tutaj z tej strony. Naszym pierwszym przeciwnikiem było O P G. Naprawdę pierwszego dnia chłopaki doszli do laboratorium. Myśmy też doszli do laboratorium, tutaj były bardzo grube walki. Tutaj walczyliśmy prawie przez cały dzień. Chłopaki też tworzyli grupy armii. To nie było tak, że tylko było jako żółwie. Naprawdę dawali radę. Stwierdziliśmy po pierwszym dniu, że naprawdę fajny przeciwnik, będzie dużo walk, będzie rywalizacja. Po bodajże dwóch, trzech dniach udało nam się ich tutaj totalnie odciąć w tym miejscu. To było postawione nasze C C, żeby nie mogli już dojść do laboratorium oraz zaczęliśmy tutaj na spokojnie podejście pod ich latarnię. W momencie, kiedy udało nam się przejąć ich latarnię, chłopaki stwierdzili, że nie mają z nami chyba jeden na jeden szans, więc e, przeszli na lewą stronę mapy. I tutaj słuchajcie, sojusz G dwadzieścia dwa to jest naprawdę dobry sojusz. R U, na początku myślałem, że to będzie jeden z najlepszych sojuszy na tym, jednak nie dali sobie radę z G dwadzieścia dwa. G dwadzieścia dwa zagrało bardzo dobrze. Oni od samego początku byli bardzo aktywni. Tutaj zaczęli zabudować, zabudowali bazę lądową, zabudowali tutaj całe laboratorium i prawie spychali całkowicie R U do safe zone'u. Stwierdziliśmy, że musimy po prostu pomóc, ze względu na to, że my poradziliśmy sobie na swojej flance. Ruszyliśmy tutaj z odsieczą. Niestety przez pierwsze dwa dni to było wieczne budowanie, bo brakowało zasobów. Tutaj toczyły się o ten przylądek, w tym miejscu toczyły się bardzo duże walki. Tutaj naprawdę zostaliśmy całkowicie zepchnięci. Zostały ostatnie tylko te dwie wioski. Na szczęście udało nam się tutaj przejść z morza na e, ląd. Zabudowaliśmy te dwie wioski, obudowaliśmy morze, żeby mieli utrudnienie do spalania. Oraz wczoraj udało, przedwczoraj udało nam się tutaj wybudować C C K. Mieliśmy taki zabezpieczony przyczółek, że wiedzieliśmy, że nas już nie spalą. Wczoraj były przez cały dzień <clears throat> bardzo duże walki, aż o zdobycie tutaj tego C C K. Dlaczego on jest tak ważny? Ponieważ całkowicie odcina G dwadzieścia dwa od osady oraz od możliwości podpalenia nam tych tylnych wiosek i tutaj były wczoraj cały dzień walki na tą stronę, ale tych walk było o wiele, wiele więcej, ponieważ z drugiej strony nasz sojusznik H B C tutaj przycisnął swojego tutaj przeciwnika, ale niestety z tej z lewej strony sojusz Tom, gdzie na początku C V C całkowicie zdominowało tutaj. Oni sobie tutaj mieli zabudowane wszystko aż dotąd, aż prawie pod X Safe Zone byli zabudowani, tutaj mieli już zrobioną, zrobioną autostradę pod latarnię, jednak Tom bardzo ładnie gra.
Tworzy często grupę A G, utrzymuje bardzo długo i całkowicie C V C został zdominowany, został wypchnięty z morza, został wypchnięty z lądu, tylko został mu tutaj ten C C. Do wczoraj to wszystko tutaj, ten cały tutaj obrys tego tutaj środka, to było wszystko zajęte przez Tom. Na szczęście udało się tutaj dogadać, żeby H B C po prostu wybudowało tutaj swojego C C K i pomogło z tej strony, skoro oni tutaj już sobie ląd zabezpieczyli, na wodę mają ciężko wejść, ze względu na to, że tutaj kot bardzo ładnie zabudował się i oni są troszeczkę mocniejsi na morzu, dlatego H B C nie miało możliwości wejścia. I tutaj wczoraj naprawdę Tom bardzo ładnie próbował przerwać budowę C C K. Ja tu nawet stałem gdzieś w tym miejscu i starałem się bronić tego C C K, tej budowy. Powiem wam szczerze, walki były przed, niestety nie dałem rady tego nagrać, bo nie byłem, byłem tylko na telefonie na chwilkę. Ale powiem wam, walki takie na poziomie już legendarnym, naprawdę grup armii było tak dużo, to było cała szarańcza z jednej i z drugiej strony, super były walki i to jest dziwota, słuchajcie, ja wczoraj po tych walkach miałem tysiąc coś rezerw, tysiąc sto rezerw mi zostało. I to jest jak na czwarty, piąty dzień, to jest naprawdę, jak tutaj wiecznie pod minimum jadę, teraz sobie tylko po prostu oszczędzam te rezerwy, bo dzisiaj wieczorem znów będziemy walczyć, dalej to będziemy starali się pchać. Tutaj O P G wybudował bardzo rozsądnie koło C C K, koło G dwadzieścia dwa, aby we dwójkę mogli się lepiej bronić. Oni nas wtedy we dwójkę ładnie tutaj zdominowali, prawie nas tutaj wypalili całkowicie. Jednak wiecie, chodzi o to, że jeżeli masz dwa dobre sojusze, to wygrywa ten, który jest dłużej aktywny, który dłużej potrafi utrzymać grupę A G przy, przy życiu. I to jest u nas naprawdę mamy bardzo fajnie zgrany zespół, mamy dużo aktywnych graczy i nie odpuszczamy. I tutaj dzięki temu już chyba wypracowaliśmy sobie troszeczkę reputację na tym C cztery, że nie, że po prostu staramy się jak najbardziej. Tutaj dzięki temu, że udało nam się całkowicie odeprzeć G dwadzieścia dwa z tej strony, oni już nie mogą zagrozić R U budowaniem od góry. Też poprosiliśmy, żeby R U wybudował w tym miejscu C C K, dzięki czemu nie będą tak łatwo odcięci od po prostu swojego safe zone'u. Dzięki temu, że główne walki wczoraj toczyły się na lądzie oraz pomogliśmy tutaj troszeczkę powalczyć z Tomem na wodzie, R U mogło dzięki temu po prostu podejść coraz bliżej do Tomu, jeżeli drogą morską tutaj będziemy starali się tą latarnię odbić. Powiem Wam szczerze, dzisiaj będzie co przejęcie wieczorne Fortu Oceanicznego, później po skład lecimy, no i później pewnie gdzieś tutaj się zatrzymamy na spokojnie, będziemy sobie na spokojnie robić też drogę do bazy lądowej. Ale to nie jest tak, że wiecie, my mamy troszeczkę więcej pól zajętych na mapie, ale przeciwnicy są bardzo mocni, też są zorganizowani i wydaje mi się, że jeżeli Nadal się tak, przepraszam, utrzyma taka dynamika gry, to naprawdę na, na rezerwy lecimy, ponieważ my oszczędzamy rezerwy przez cały dzień, tak samo jak nasi przeciwnicy, żeby wieczorem w, w trakcie naszej aktywności móc jak najwięcej zdziałać, bo naprawdę dużo u nas graczy ma rezerw rzędu paręset, nie wiem, sto, dwieście, sześćset, siedemset i tak samo jest z jednej i z drugiej strony. C W C naprawdę wyczyściło się z rezerw do zera, dlatego Tom dzięki temu, że miał aktywniej dużej grupy, nie tracił tak, yy, tak po prostu bezsensownie tych rezerw swoich. Dzięki temu oni mogli ich tutaj wyciskać, bo oni nawet nie mieli za bardzo rezerw do obrony bazy, nie? Tutaj właśnie e, chłopaki pewnie za chwilkę sobie zbiorą A G i spalą na spokojnie, bo naprawdę ten H B C jest sojuszem dość mocnym, mają naprawdę koksów. Ja wam tutaj pokażę, na przykład ten gościu tutaj, gdzie to był, ten, no przykładowo Haki dwadzieścia trzy, słuchajcie, no to jest czterdziesty dziewiąty poziom kolekcjonera, to jest bardzo wysoko, słuchajcie, i tutaj no widać, że kolega nie ma dużo zabójstw, ale ma mocną bazę, nie? Więc no nie ma, nie ma źle. Fajne C cztery, podoba mi się, dużo walki jest, nie ma nudy, na pewno ktoś wszyscy zrobią dwadzieścia pięć killi. Ja zrobiłem dwadzieścia pięć killi na początku drugiego dnia, tak dużo było walk. Dobra, i to jest jakby pokrótce o naszej, naszym C cztery. Też część graczy już z tego C cztery będzie chciało przejść do nas. Są tutaj niektórzy Polacy, widzą, że potrafimy grać, że nie jesteśmy sojuszem farmerów, więc też jeszcze raz serdecznie, jak ktoś jest aktywny, chce zagrać z nami, proszę bardzo, zapraszam. Napiszcie do mnie, na pewno się odezwę, jak nie od razu, to w ciągu dwóch dni na pewno coś odpiszę. I teraz słuchajcie, przechodzimy do aktualizacji, która będzie niebawem, bo już za osiemnaście godzin. Dostaliśmy sobie takiego linka z gry, co będzie tej aktualizacji. Już wam to zobaczę, czekajcie, systemowo. O, to jest nasza aktualizacja i tutaj będziemy mogli sobie zobaczyć sieć operacyjna. Ok, co my tutaj mamy? A, Centrum Informacji Bitewnych na serwerach co najmniej sto dwadzieścia dni. A, mamy ten obóz wyzwolenia, rewolucjonistów i gwardii męczenników. To jest to, co mówiłem wcześniej odnośnie tego chyba ulepszania tych jednostek mm, lotniczych, tak? Ok, to to jest to samo, eksploracja danych, kontrola przestrzeni powietrznej, mm, kontrola przestrzeni powietrznej z sojusznikami. O, ciekawe co to będzie to. Możesz wyznaczyć hangar. Aha. O, myśliwców. Mm. No, ciekawe jak to wszystko będzie działało, ten właśnie cały hangar i, i z tym dzieleniem tych kontroli przestrzeni powietrznej. Zobaczymy, jak to będzie po prostu działało, bo nie mam pojęcia, jak to będzie, nie? Dobra, mamy tutaj dodatkowe jakieś zjednoczenie frontu. O, mm, okej, to mnie nie interesuje.
Mhm. Tutaj mamy właśnie tych dwóch, yy, dwóch po prostu nowych oficerów, tam Lady Liberty i Skrzydło Mroku. Okej, tutaj. Mhm. Aha, tu możemy dostać Ostrze Narodu Lady Liberty Skrzydło Mroku. To są takie dodatkowe paczki z popiersi, będzie można sobie je kupić za tam zdobywanie, ale już was uprzedzam, może trzeba bodajże kupić jedną taką paczkę za friko, a resztę będziesz musiał zainwestować pieniążki w tą grę, bo inaczej nie da rady. No, rzuć kostką, ok, to jest lepsze wydarzenie niż bingo moim zdaniem. Szczęśliwa zdrapka, czyli standardowo. Legendarna wystawa. O legendarnej wystawie za chwilę wam powiem, bo mam taki krótki filmik od kogoś, więc tam będzie lepiej to do przekazania. Prezenty, quiz sojuszu, ok, czyli standardowo. Nowi oficery, płomień mrozu. Mm, okej, to jest właśnie ten gość od artylerii ala e, Ostrze Narodu. Ja go na razie nie będę robił, bo nie jest dla mnie jakoś super wybitny. Kolejny oficer, Srebrny Lis. To już mi się wydaje jest bardziej opcjonalny dla mnie, dlatego ponieważ za dużo gram myśliwcami i bombowcami, więc to wydaje mi się, że jak najbardziej będę mógł jego zrobić w pierwszej kolejności niż tamtego chyba oficera. No zobaczę, najpierw sobie najpierw zabieram te statuetki siedemset dwadzieścia, później zdecyduję, tak? Co my tutaj mamy jeszcze? Wskaźnik stanów opcek, ok, dobra. Optymalizacja, to są też fajne informacje, zaraz zobaczymy. Wymóg ulepszenia ośrodka wojskowości na poziom drugi został zmieniony na ukończenie podstawowego szkolenia marynarki wojennej na poziom trzy. O, zobaczymy. Dwóch dowódcy, którzy już osiągnęli lub przekroczyli poziom trzeci podstawowego szkolenia marynarki wojennej, mogą ulepszyć swój ośrodek wojskowości do poziomu drugiego. Rekompensata w postaci odznak korpusu władz zostanie przyznana. O, czyli nie mogą jechać dalej, tylko do drugiego wracają. Dobra. Ulepszyliśmy glosariusz w grze, zanim między następujące. Poprawiono niespójną terminologię, na przykład siła ognia na personel na minutę, to teraz siła ognia na członka załogi na minutę, ok. Czyli piechota to jest piechota i haubica. Ok, personel. A, czyli tego siła ognia to oznaczone jako obrażenie pojedynczego celu, a obszarowa siła to teraz obrażenie od wybuchu, ok. W ogóle ten obrażenie od wybuchu to jest dla mnie też ciekawy temat, bo ja tam czasami próbowałem z supportem popisać, jak to dokładnie działa. To ma coś takiego jak Katiusza, że oni uderza w cel i tam to nie jest napisane, że w kratkach, tylko w metrach jest jakiś dodatkowy A O E damage, ale to jest minimalnie tak naprawdę, nie? Ciekawe, czy coś będą z tym więcej robić. No, sprecyzowano ataki, odporność na ataki zwykłe, zdolność oficera, odporność od wybuchu, odporność od przechwycenia. Okej, to może będzie ciekawiej.
Od optymalizacja fazy podliczenia podboju. Nagrody za wyjątkowy wkład będą teraz przyznawane automatycznie, jeśli nie zostaną rozdane ręcznie podczas fazy rozliczenia podboju. I na pewno problem, który spowodował, że ikona oddziału zbieranych zasobów były nieprawidłowo wyświetlane w raportach z bitew po ataku na morzu. Okej, czyli no, takie spoczko, niech to będzie. Co nam się jeszcze udało zrobić? Udało nam się w ostatnich bojowych zaszczytach zająć, yy, czekajcie, gdzie to jest? Zająć pierwsze miejsce. Czekaj, czekaj, czy to będę mógł do tego wrócić. A tak, udało nam się zająć tutaj pierwsze miejsce. Pawlo był drugi, też bardzo ładnie. Green Beer był trzeci od nas w sojuszu. Ej, to on ładnie wyprzedził Barakudę, bo Barakuda wydawało mi się, że będzie top trzy, nawet nie zwróciłem na to uwagi. I Ciniak Bojowek udało mi się zająć drugie miejsce, niestety z Ninją, to z naszym kolegą z poprzedniego C cztery, no to pozdro poszwi, to jest naprawdę silne konto i dobry gracz i jak on tam się wbije ferwor walki, to nie ma szans w ogóle. A i tak fajnie, że udało się wywalczyć to drugie miejsce, więc zgarnąłem w poniedziałek rano sto dwadzieścia pięć statuetek oficerskich i dzięki temu udało mi się, słuchajcie, przebudzić. Mamy tutaj kapitan niepokonany jako trzeci oficer. Tutaj sobie na spokojnie mamy, mamy już trzech oficerów. Przebudzę jeszcze jednego, ostatniego, czwartego oficera i to będzie na pewno poskramiacz fal. Ze względu na to, żeby mieć komplet jeden, powiedzmy ala S H, jedną artę. I na ten moment to będzie finitum, ponieważ mi brakuje bardzo dużo zębatek do tego, aby ulepszać kolejne jednostki. Nie ma sensu robić dwóch oficerów kolejnych na jednostkę siedem dwa, która ma dwa i pół miliona i dosięgniemy ją pewnie z oficerami do około, nie wiem, sześciu milionów. Kontra niszczyciel opancerzony, czy tam niszczyciel, co ma piętnaście milionów z dwoma dobrymi oficerami, to, to ten jednostka siedem dwa nic nie robi, więc kończymy czwartego oficera od lądowych, od morskich i to jest koniec, bo bardzo długo mi zejdzie ulepszenie pewnie, żeby ulepszyć, jak sobie liczyłem mniej więcej tego jednostkę morską, ten okręt jako ten pancernik czerwony do siedem, przepraszam, osiem jeden na maksa, to mi zejdzie pewnie ze trzy cztery miesiące. A do tego chciałbym jeszcze powiedzieć, że pewnie za chwilę będzie znów dodatkowy limit osiem dwa jednostek, a nie mm, osiem jeden, to wtedy będzie już w ogóle dramat. Ale dobra, przejdźmy sobie teraz jeszcze pokrótce do omówienia nowej aktualizacji. Już Wam tu ładnie wszystko pokażę. Wyciszymy sobie głos. Będzie tak, tutaj jest coś fajnego, że będziemy mogli sobie załączać z boku nasze ulepszenia. O co chodzi? Będziemy mogli szybko mieć dostęp do ulepszeń, żeby plus pięć do siły ognia, plus pięć do siły, do, do wytrzymałości jednostek, przyspieszacze wszystkie, odporności na ataki, na bazę, żeby nie wchodzić w zasoby i tam było bodajże, żeby trzeba było wejść sobie tak, już Wam to pokażę. Trzeba było teraz wejść w zasoby, wzmocnienia i tutaj szukać tego po kolei, nie? Tylko tam będzie wszystko ładnie już pogrupowane, żebyśmy mogli od razu Po prostu wejść na to i móc sobie to odpalać. Będzie to na pewno ułatwienie, jeżeli chodzi o obronę bazy na szybko lub coś w tym stylu. Tutaj S V P to nawet mnie nie interesuje, bo dwudziesty piąty poziom to jest w ogóle pozdro poćwicz, pewnie niewykonalne dla mnie w tej grze. I wlatujemy sobie do nowego eventu, który będziemy mieć nową po prostu skórkę, to jest taki, nie wiem, helikopter, ale taki balon wojenny, który ma Firepower pięć procent jest ok, ale to Tank and Helicopter H P pięć procent to jest totalnie useless i ta skórka niestety, która jest do czerwonego helikoptera, ma, słuchajcie, pięć procent H P, na litość boską, na co komu jest pięć procent H P do jednostki, która ma zadawać jak największe obrażenia? Tam powinien być nic więcej jak Firepower, a nawet zwiększone obrażenia. To wydaje mi się byłoby o wiele bardziej ciekawe, a ta skórka ma plus pięć do H P, czyli uważam, że te czerwone helikoptery znów są pokrzywdzone. No, czekajcie, to sobie możemy nawet wyłączyć, bo tego nie potrzebuję. O, widzicie? Equip Unit H P pięć procent. Totalny useless. Powinno być tylko i wyłącznie Firepower. Skoro wszystkie inne mają Firepower, to dlaczego tutaj jest tak po prostu zrobione? I niestety, niestety lub niestety dla mnie osobiście ta skórka raz, że mi się jakoś tak super nie podoba, dwa, że ja nie gram na helikoptery, więc na pewno nie będę w ogóle na nią targetował. Ta skórka tego takiego Poseidona, ona jest ogólnie spoko, fajnie to mniej więcej wygląda, no ale to jak wszystkie inne klasyczne skórki, to nie jest w ogóle mój, mój zasięg do tego, aby móc taką skórkę zdobyć, ze względu na to, że no, co mam powiedzieć, dwieście pięćdziesiąt ten, to ja nigdy w życiu nie nazbieram. Chyba żeby dawali każdemu graczowi, który zaczyna na miesiąc pięć, po pięćdziesięciu miesiącach, czyli czterech ponad latach gry, byś sobie mógł taką klasyczną kupić. No, to wtedy jak najbardziej. No, tutaj niestety już więcej wam nie powiem, tutaj to możemy sobie na spokojnie zamknąć. I tak na dobrą sprawę to jest takie mniej więcej podsumowanie tego, co będzie w <clears throat> przepraszam, nadchodzącym, nadchodzącej aktualizacji. Parę rzeczy na pewno będzie fajnych wprowadzanych, część i tak się będzie po prostu powtarzać. E, będą kolejne odcinki z walki, bo mam ponagrywane filmiki, będę starał się to wpuszczać na pewno, może jeszcze dzisiaj jeden odcinek wleci, ewentualnie jutro. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!